Dzień dobry wszystkim znakom zodiaku. Zapraszam Was do obejrzenia aktualnego horoskopu tygodniowego. Jest mi bardzo miło, że jesteście ze mną i jednocześnie chciałbym zaprosić do polubienia tego filmu, zostawienia po sobie komentarza, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału na YouTubie, to zrób to czym prędzej, żeby nic nie umknęło Twojej uwadze. Będzie mi ogromnie miło, jeśli udostępnisz ten horoskop u siebie. Zapraszam Cię również do obserwowania profilu na Facebooku, Instagramie oraz TikToku, a tych z Was, którzy chcieliby ze mną umówić się na prywatną, indywidualną wróżbę, przepowiednię, taką tylko dla Ciebie, zapraszam do umawiania terminu konsultacji za pomocą, za pośrednictwem mojej jedynej i oficjalnej strony internetowej w w w kropka łukasz chariasz kropka com. A teraz pozwólcie, że przeniosę Was do mojego magicznego świata wróżb, magii i tarota. Zaczynam tygodniowe czytanie z moich magicznych kart tarota dla wszystkich znaków zodiaku. Baran. Ten tydzień przyniesie Ci konieczność zrezygnowania z czegoś lub kogoś. Sytuacja, w której się obecnie znalazłeś, znalazłaś, wymaga od Ciebie dyscypliny i obrania nowej drogi, nowego kierunku w życiu. W Twoim życiu kończy się jakiś etap, jakiś czas, który odchodzi w niepamięć, który odchodzi do przeszłości i nie trzymaj się go kurczowo, przyjmij natomiast elastyczną postawę i weź od życia to, co ci niesie nowego. Nie bój się ani nie opieraj się zmianom, ponieważ będą one dla ciebie w późniejszym czasie bardzo korzystne. Jeśli natomiast zaplanowałeś wyjazd, upewnij się, czy wszystko jest w porządku, ponieważ istnieje szansa incydentu, który sprawdzając wcześniej możesz spokojnie ominąć. Ten tydzień da Ci szansę na lepsze zarabianie. Możesz liczyć również na dodatkowe wsparcie, prezenty, a ci z Was, którzy liczyli na podwyżkę lub awans, mają ogromne szanse w tym tygodniu na to, żeby Wasze marzenia stały się rzeczywistością. Jeśli jesteś w stałym związku, druga połowa tego tygodnia będzie zdecydowanie lepsza. W pierwszej połowie natomiast musisz uważać na kłótnie i sprzeczki, które ostatecznie mogą doprowadzić do cichych dni. Jeśli natomiast poszukujesz kogoś dla siebie, w tym tygodniu masz możliwość poznać kogoś z drogi, jednak ostatecznie uznasz, że ten kontakt nie jest przyszłościowy i zrezygnujesz z niego. Byk. Na przestrzeni nowego tygodnia zwróć uwagę na siebie i swoją energię, ponieważ mam nieodparte wrażenie, że potrzebujesz najpierw się oczyścić, a później doładować, doenergetyzować. Będzie to tydzień, w którym postawisz na swój własny rozwój i choć wiadomości płynące z zewnątrz, od otoczenia nie będą napawały optymizmem, to pamiętaj, że tylko od ciebie zależy, co przyjmiesz, a z czym się nie zgodzisz.
Uważaj na to, co mówisz i piszesz, ponieważ ktoś celowo może próbować zmanipulować Twoje słowa. Ten tydzień przyniesie Ci ważną lekcję życiową. Dowiesz się, kto jest Twoim prawdziwym przyjacielem, a kto jedynie zakrywa się pozorami i udaje Twojego przyjaciela. W tym tygodniu postaraj się nie podpisywać żadnych ważnych, wiążących umów, ponieważ możesz nie dostrzec ukrytych treści paragrafów, które czynią umowę bardzo niekorzystną. Uważaj również na wydawanie pieniędzy. Pod żadnym pozorem w tym tygodniu nie pożyczaj dużych sum pieniędzy. Byłoby to bardzo problematyczne w przyszłości. Jeśli jesteś w stałym związku, możliwe ochłodzenie, oddalenie, popadanie w rutynę oraz samotność. Jeśli natomiast poszukujesz szczęśliwej relacji, na przełomie tego tygodnia poznasz kogoś, poznasz osobę, z którą będziesz chciał się spotkać, jednak ona jednak postanowi tylko z tobą porozmawiać i popisać. W aspekcie zdrowotnym w tym tygodniu koniecznie zwróć uwagę na gardło oraz płuca. Bliźnięta. Energie tego tygodnia przyniosą Ci trudne doświadczenia, ale nie za karę, a po to, żebyś otworzył, żebyś otworzyła oczy i zobaczył, zobaczyła świat takim, jakim jest naprawdę. Przestań się okłamywać i zamiast narzekać na otaczającą rzeczywistość, spróbuj na nowo zbudować swój świat oraz swój światopogląd. Jedne drzwi zamykają się po to, żebyś mógł, żebyś mogła otworzyć kolejne. Ten tydzień będzie bardzo ważnym momentem, żeby zwrócić uwagę na swoje zdrowie. Zamknięcie oczu nie spowoduje, że problem zniknie, dlatego tak ważne i istotne jest, żeby skonfrontować się z prawdą bez względu na to, jaka by ona była. Ten tydzień wniesie w Twoje życie pewne rozczarowanie, ale jest ono konieczne w Twoim życiowym oraz duchowym rozwoju. Mimo że nie będzie to najłatwiejszy tydzień, to będzie on konieczny do tego, żeby zobaczyć świat przez pryzmat rzeczywistości, a nie marzeń i życzeń. Uważaj na wszelkiego typu uzależnienia, ponieważ będą się w tym tygodniu nasilać. Nie podpisuj żadnych umów i nie podejmuj ostatecznych decyzji. W sprawach zdrowotnych koniecznie w tym tygodniu zwróć uwagę na narządy podwójne, takie jak oczy, uszy czy płuca. Rak. Po każdej burzy wychodzi słońce, tak jak po każdej trudności przychodzą lepsze chwile. Takie jest nasze życie, przeplatają się w nim różne momenty oraz ich y, następstwa. E, teraz na szczęście poczujesz się silny, poczujesz się silna, a los i przeznaczenie wyciągnie do ciebie pomocną dłoń. Wykorzystaj ten rewelacyjny czas, ten rewelacyjny moment do tego, żeby złapać w życiu dobre szanse i okazje, które niewątpliwie wpadną ci w ręce.
Chcesz kochać, ale tak szczerze i prawdziwie? W tym tygodniu wielu z Was odnajdzie piękną i wzajemną miłość, a jeśli jesteś w stałym związku, energie tego tygodnia przyniosą Ci chwilę beztroskiego szczęścia, odmianę losu oraz spełnienia się. Jest to doskonały czas dla wszystkich przedsięwzięć natury urzędowej. Warto wrócić do starych i niezamkniętych spraw, ponieważ w tym tygodniu możesz liczyć na przychylność osób decyzyjnych w Twojej sprawie. Z odwagą, siłą oraz determinacją zdobędziesz wszystko to, czego pragniesz. W sprawach zdrowotnych w tym tygodniu koniecznie zwróć uwagę na układ ruchu, stawy, kości oraz zdrową i zbilansowaną dietę. Lew. Czasami w życiu trzeba wykazać się cierpliwością, żeby osiągnąć spektakularny sukces. Podobnie będzie w tym tygodniu z tobą. Coś, na co liczyłeś, coś, co pragnąłeś, pragnęłaś, coś, co było poza twoimi możliwościami i zasięgiem, w tym tygodniu stanie się realne, namacalne i tylko twoje. Masz szansę spełnić swoje marzenia, bądź przy tym mądry i kieruj się sercem i dobrem. Wówczas możesz liczyć na przychylność losu, który pokaże ci, czym są cuda. Tak, właśnie cudów możesz się spodziewać na przestrzeni tego tygodnia. Otwórz szerzej oczy i doświadczaj tej cudownej energii przemiany. Pokonasz absolutnie każdy problem, zamieniając go w sukces. Jeśli zastanawiałeś się nad nowymi inicjatywami, zmianami, to masz do tego teraz wymarzony czas. Wszystko, co rozpoczniesz w tym tygodniu, będzie dla ciebie szansą na lepszą przyszłość, na lepsze jutro. Nie możesz się przełamać i zacząć stosować dietę, trening lub sport? Energie tego tygodnia pokażą ci, że warto. Od razu poczujesz zmianę i nagły przypływ sił witalnych. Otoczenie będzie ci przychylne, a ty masz szansę spełnić każde swoje marzenie. To będzie naprawdę cudowny czas. W aspekcie zdrowia w tym tygodniu zwróć uwagę na sprawy dermatologiczne. Panna, przed tobą niezwykły, magiczny i bardzo szczęśliwy czas. Możesz liczyć na wsparcie i opiekę aniołów oraz sił wyższych, które mocno cię chronią i otaczają cię szczególnym błogosławieństwem. Jeśli jesteś w sytuacji, w której musisz wybrać którąś z opcji, nie bój się. Słuchaj głosu swojego serca oraz intuicji, które poprowadzą cię w miejsce, w którym powinieneś, w którym powinnaś być. Zaufaj sobie i opiece góry.
Wielu z Was wyjedzie, zrelaksuje się i odpocznie. Będą to cudowne chwile, które na wiele tygodni lub nawet miesięcy rozgrzeją Twoje wspomnienia i pobudzą wyobraźnię. Wszystko, co rozpoczniesz na przestrzeni tego tygodnia, jest skazane na sukces i zwycięstwo. W miłości poprawa, wzajemne oddanie, chwile ogromnego szczęścia przeplatane z ogromną namiętnością. Jeśli poszukujesz miłości w tym magicznym czasie, możesz liczyć na spotkanie osoby, która totalnie odmieni Twoje życie, a Ty na nowo uwierzysz w siebie, w swoje szczęście i wzajemną miłość. Jeśli natomiast poszukujesz pracy, w tym tygodniu dzięki kontaktom i rekomendacji znajomych dostaniesz bardzo dobrą propozycję. W sprawach zdrowotnych w tym tygodniu koniecznie zwróć uwagę na aparat ruchu. Waga. Energie tego tygodnia przyniosą Ci uspokojenie i zrównoważenie. Przed Tobą niezwykle ciepły i mocno emocjonalny rodzinny czas, w którym będziesz czuć się dobrze ze sobą oraz z otoczeniem. Na pierwszy plan wysuwa się Twój dom i relacje rodzinne, które w tym tygodniu będą układały się bardzo ciepło oraz serdecznie. W tym tygodniu nie podejmuj ważnych decyzji w oparciu o rady i wrażenia obcych ludzi. W aspekcie zawodowym przed Tobą czas bardzo korzystny oraz kreatywny. Tydzień, w którym Twoje zaangażowanie zostanie zauważone, a nawet docenione. Jeśli poszukujesz pracy, to dzięki pomocy młodej osoby z Twojego otoczenia będziesz w stanie znaleźć taką, która da Ci satysfakcję emocjonalną, a z perspektywy czasu również tą finansową. W sprawach sercowych będzie to bardzo dobry tydzień, także dla tych z Was, którzy marzą o szczególnej miłości. To właśnie na przestrzeni tego tygodnia masz ogromną szansę poznać kogoś bardzo ciekawego. Przed Tobą zapowiada się niezwykły czas. W sprawach zdrowotnych w tym tygodniu koniecznie zwróć uwagę na temat serca oraz krążenia. Skorpion. Jeśli przez nieuwagę zaniedbałeś, zaniedbałaś swoje finanse, to ten tydzień przyniesie Ci konsekwencje Twoich wyborów. Zastanów się dwa razy, zanim coś kupisz. Najpierw zaplanuj, zorganizuj, potem zapłać. Spontaniczne zakupy w tym tygodniu mogą narobić niezłego zamętu w Twoim życiu. I raczej trudno przyjdzie Ci obronić swoje decyzje, bo będą one wynikiem chwili, a zakupy ostatecznie, choć cenne, nie będą do praktycznego zastosowania i zapełnią kolejną półkę.
Uważaj w tym tygodniu na nowo zawarte kontakty i znajomości, ponieważ ktoś będzie próbował użyć Twojej pozycji, zasobów lub kontaktów. Oczywiście będzie to z założenia jednostronne i jednokierunkowe. To dobry czas dla singli, którzy w tym tygodniu otworzą się na nowe osoby i niezobowiązujące spotkania, które choć szybkie i raczej jednorazowe, dadzą Ci siłę i wiarę w swoją atrakcyjność fizyczną. Osoby będące w stałych związkach mogą liczyć na drobne złośliwości ze strony partnera lub partnerki. W sprawach zdrowotnych w tym tygodniu koniecznie zwróć uwagę na zdrowy sen oraz psychikę. Strzelec. Tydzień rozpoczniesz od pozytywnej wiadomości na temat pracy oraz pieniędzy. Masz spore szanse dostać lepsze wynagrodzenie, bonus, premię lub ktoś z kręgu Twoich najbliższych ludzi wręczy Ci prezent lub upominek. Nastaw się pozytywnie do zmian, które ten tydzień zapoczątkuje. Jeśli poszukujesz miłości, wreszcie będziesz mógł, wreszcie będziesz mogła ją spotkać w swoim życiu. Jeśli stoisz przed wyborem, to pamiętaj, że człowiek z przeszłości, o którym myślisz, rozpamiętujesz, nie bierze na poważnie Twoich słów. Bądź ostrożny, bądź ostrożna, bo nie wszystko złoto, co się świeci. Ci z Was, którzy są w stałych relacjach, mogą liczyć na piękne chwile, poprawę sytuacji i wypowiedzianych słów. W aspekcie zdrowia w tym tygodniu koniecznie zwróć uwagę na narządy płciowe, sprawy hormonalne oraz funkcję oddychania, ponieważ w najbliższych dniach możesz mocno odczuć kaprysy pogody. Koziorożec. Przed Tobą zapowiada się piękny i wspaniały tydzień. Będziesz emanować spokojem, radością, witalnością oraz wewnętrznym pięknem. Dzięki temu wejdziesz w łaski najbliższego otoczenia, które często będzie komplementowało Ciebie oraz Twoje decyzje. W sprawach sercowych możesz liczyć na spełnienie, wzajemną miłość, poczucie prawdziwej więzi emocjonalnej. Jeśli natomiast poszukujesz kogoś dla siebie, energie tego tygodnia przyniosą Ci możliwość poznania kogoś w drodze, w podróży lub nowo poznany obiekt Twoich zainteresowań będzie mieszkać w innej miejscowości. Nie zdradzaj się od razu, ponieważ jest ktoś, komu bardzo nie spodoba się Twoje szczęście i zrobi absolutnie wszystko, żeby Was poróżnić. Uważaj na zakupy dla domu. Mogą przyjść wadliwe towary, sprzęty lub osoby, które nie mają wystarczających umiejętności czy kompetencji. Kobiety koziorożce mają spore szanse na zajście w ciążę. W aspekcie zdrowia w tym tygodniu koniecznie zwróć uwagę na system odporności.
Wodnik. Ten tydzień to szereg możliwości ważnych życiowych wyborów. Ważne jest to, żeby mimo przeciwieństw i nagłych obrotów spraw iść przed siebie z jasno ustalonym celem. Drogi się zmieniają, ale plan jest jeden. Żeby móc go zrealizować, wykorzystaj swój wrodzony dar, czyli intuicję. Słuchaj się w tym tygodniu tylko własnego wewnętrznego głosu i wykorzystaj ten czas, żeby skutecznie omijać przeszkody. Uważaj na sprawy finansowe, możliwe są straty oraz nadmierne, niezapowiedziane wydatki. Jeśli jesteś na etapie budowania związku, energie tego tygodnia przyniosą Ci chwilowe nieporozumienia i brak czasu do spędzania wspólnego czasu. Osoby poszukujące miłości mogą liczyć na przestrzeni najbliższych dni na kontakt z osobą, która wiele Ci obieca, jednak w realnym życiu nie znajdzie czasu ani sposobności, żeby się z Tobą spotkać i porozmawiać. Jeśli masz problemy w pracy lub w aspekcie finansowym, to w tym tygodniu przyjdzie do Ciebie pewna myśl, pewien sposób, który z perspektywy czasu okaże się tym doskonałym. Koniecznie zapisz się, zapisz swoje myśli i wróć do nich wtedy, kiedy czas będzie bardziej sprzyjający. W aspekcie zdrowia w tym tygodniu koniecznie zwróć uwagę na serce oraz krążenie. Ryby. To będzie piękny i bardzo obiecujący tydzień, w którym Twoja siła, magnetyzm, tajemniczość zelektryzuje otoczenie, które będzie Ci bardzo, bardzo przychylne. Będziesz mocno przykuwać uwagę swoim entuzjazmem, zachowaniem oraz wyglądem. W tym tygodniu będziesz odważny, będziesz odważna i dzięki temu z optymizmem stawisz wszystkim i wszystkiemu czoła. Twoja postawa będzie otwarta, ciepła, a od Ciebie bić będzie miłość, serdeczność oraz opiekuńczość. Wszystko, co zapoczątkujesz na przestrzeni tego tygodnia, obrócisz w sukces, a Twoją postawą, nienaganną etyką wprowadzisz wszystkich w zachwyt, a wręcz w osłupienie. Będzie to bardzo emocjonalny czas, w którym dom, rodzina, przyjaciele będą odgrywać przodującą rolę. Będziesz niezwykle spełniony, spełniona, a uśmiech nie będzie schodził Ci z twarzy. W stałych relacjach szczęście, pomyślność, skupienie i skoncentrowanie na sobie i swoich potrzebach. Jeśli natomiast poszukujesz miłości, ten tydzień da Ci wiele szans do poznania kogoś wyjątkowego.
Pozbądź się starych wzorców, ograniczeń oraz schematów, które kontrolują Cię. Zawodowo i finansowo bardzo dobry, pomyślny okres. Pamiętaj jednak, żeby panować nad wydatkami i nie poddawać się emocjom chwili. Przed Tobą piękny czas. Wykorzystaj go mądrze i idź przez świat z odwagą oraz siłą. Kochani, nasze dzisiejsze spotkanie ze mną właśnie dobiega końca, a ja chciałbym bardzo podziękować za Waszą obecność oraz słowa wsparcia i uznania dla mojej pracy. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, zostawić komentarza, udostępnij ten film na swoim profilu. Już teraz zapraszam do obserwowania mnie na Facebooku, Instagramie oraz TikToku. Zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału na YouTube. Już teraz zapraszam Cię na kolejny odcinek horoskopu tygodniowego, który ukaże się jak zawsze w niedzielę. Za dzisiejsze spotkanie bardzo, bardzo dziękuję. Tych z Was, którzy chcieliby ze mną umówić się na prywatną wróżbę, konsultację, przepowiednię, taką tylko dla Ciebie, już teraz możesz umówić termin konsultacji telefonicznej za pośrednictwem mojej jedynej strony internetowej w w w kropka łukasz chariasz kropka com. Tam znajdziesz wszystkie aktualne informacje. Za dzisiejszy odcinek bardzo, bardzo dziękuję. Całuję Wasze anioły. Łukasz Chariasz.